Jest osiemnastego czerwca, droga krajowa numer piętnaście, odcinek między Brodnicą a Kowalewem Pomorskim, dokładnie dwieście osiemdziesiąty ósmy kilometr tej drogi. Jak widzimy, mamy tutaj znak D pięćdziesiąt jeden, który ostrzega nas o kontroli prędkości na odcinku stu metrów. Idąc sobie dalej poboczem, powoli wyłania nam się tajna broń Straży Gminnej. Sądząc po samochodzie Kia Carens, mamy do czynienia tu z firmą z Łysomic, która tego typu urządzenie dzierżawi strażom gminnym. Mamy tu, jak widzimy, fotoradar skierowany. Ciężko jest mm, ocenić, pod jakim jest kątem, dlatego gdyż w przypadku tego typu radaru kąt ustawia się przy zastosowaniu lunety, którą się stawia na wierzchu. Jest to Multaradar C M. Tutaj mamy najazd. Możemy zobaczyć, jest wypoziomowany odpowiednio i dokonuje pomiaru. Teren zabudowany, pięćdziesiątka. Widać małe, nie rzucające się w oczy urządzenie stojące na poboczu. Przyznam, że z tej perspektywy widać, że droga ma tutaj delikatny łuk, a więc na pewno były lekkie trudności z jego prawidłowym ustawieniem.
Kierujący powoli sobie zwalniają. W środku widzę, siedzi funkcjonariusz straży w samochodzie, dokonuje pomiaru. Jak się dowiedziałem od pana strażnika, który siedzi w samochodzie Kia Carens obok pana z firmy, od której fotoradar jest wypożyczany. Jest, wystawia go tutaj Straż Gminna Bobrowo. Oczywiście według pana strażnika najważniejsze tutaj jest bezpieczeństwo. Natomiast moje pytanie jest zawsze, jeżeli ten fotoradar jest szary, niewidoczny, wielu kierujących mija go i o tym, że popełnili wykroczenie, dowiedzą się dopiero w momencie, kiedy przyjdzie pisemko od Straży Gminnej w Bobrowie. Czemu go nie okleić jakąś folią odblaskową, żółtą, pomarańczową, wyraźnie go oznaczyć tak, żeby wszyscy kierujący widzieli, że stoi fotoradar i żeby on wtedy faktycznie spełniał swoją funkcję także prewencyjną. Ci, którzy nie zauważą, będą mieli, a ci, którzy zauważą, będą wiedzieli, że tu fotoradar stoi i że może stać także na terenie każdej innej wioski na terenie działania Straży Gminnej, w tym przypadku Bobrowo, ale także innych straży, które takimi urządzeniami dysponują. O, pan zobaczył w ostatniej chwili. Było ostre hamowanie. No i teraz wpada ciurkiem. Cały rząd pojazdów. Trochę to przytulony do płota.